Na czym straciłem najwięcej pieniędzy? Jaka była moja największa wtopa giełdowa? Co mi w życiu najmocniej nie wyszło? No, może o tym trzecim nie będziemy rozmawiać, bo tutaj mam bardzo dużo kandydatów, ale jeżeli chodzi o te pierwsze dwa punkty, to dzisiaj sobie porozmawiamy, bo pomówimy o mojej największej wpadce, jeżeli chodzi o giełdę. Mówiąc wpadce, mam na myśli po prostu, na czym straciłem najwięcej pieniędzy. Myślę, że wielu z Was to interesuje, no bo przyznam sam, że najbardziej lubię, kiedy sąsiadowi nie wychodzi, kiedy w jego pasacie na przykład strzela uszczelka pod głowicą, wtedy jestem najbardziej szczęśliwy, więc myślę, że Wy też po odsłuchaniu tego filmu będziecie najbardziej szczęśliwi. No i jeżeli chodzi o tę wtopę giełdową najwięcej, no to po pierwsze, ile straciłem? Procentowo 100%, dlatego że pieniędzy tych już nie odzyskam. Teoretycznie one jeszcze są, ale już ich wiem, że na pewno nie odzyskam. Spółki, o której mówię, już w obiegu nie ma, z giełdy została ściągnięta, no i nawet się nie łudzę z tym, że jakiekolwiek pieniądze stamtąd odzyskam. A jaka to była kwota pod względem nominalnym? 25 tysięcy, około 25 tysięcy, troszeczkę ponad, dużo mało. Z jednej strony to nie jest jakaś strasznie duża kwota, która by bardzo mocno bolała, z drugiej strony mieć 25 patyków, nie mieć, no wolałbym jednak mieć, więc kwota, która na pewno dotyka, aczkolwiek nie boli jakoś strasznie. No, biorąc pod uwagę właśnie te moje wszystkie straty z giełdy, ta zdecydowanie była największa. Co prawda nie jedyna, czasem też przydarza mi się właśnie stracić, jeżeli chodzi o jakąś inwestycję, ale do 25 tysięcy w żadnej inwestycji się nie zbliżyłem. Jaka to była inwestycja i jaka to była spółka? W tym momencie powinienem pokazać stronę tej spółki, powiedzieć, czym się zajmuje, z tym, że jest tutaj pewien problem, bo kiedy wchodzimy na stronę tej spółki, a strona spółki nazywa się tak jak sama firma, czyli Aleja Samochodowa, no to kiedy wejdziemy na tę stronę, wygląda ona tak. Więc za dużo nie możemy z tego wyczytać. Ja też nie jestem takim hakerem, żeby potrafić na przykład wejść we wcześniejszą wersję tej strony internetowej. W każdym razie, jeżeli chodzi o tę spółkę, no już pewnie widziałeś, że jest to alejasamochodowa.pl, no i tak samo spółka się właśnie nazywała Aleja Samochodowa. No, w największym skrócie to są części do samochodów, czyli biznes, można powiedzieć, bardzo interesujący. No i na tej spółce straciłem zdecydowanie najwięcej. W dużej mierze jest to moja wina. Ja wiem, że teraz mogę mówić, że oszukali mnie i tak dalej i jak czytam jakieś tam forum bankiera, to tam wszystko jest, że prezes oszukał i tak dalej, i tak dalej. Czy jest to prawdą? Rzeczywiście, jeżeli mamy do czynienia ze spółką giełdową, ona powinna być krystaliczna, ta taka nie była, aczkolwiek patrzę na to troszeczkę z drugiej strony.
Były takie sygnały, które mi mówiły o tym, że powinienem z tej inwestycji wyjść, albo nawet nie powinienem tam wchodzić jakimś dużym kapitałem. No nie wszedłem jakimś strasznie dużym kapitałem, no bo jak mówiłem, to nie były jakieś duże pieniądze, strasznie duże pieniądze, to nie była kwota sześciocyfrowa, gdyby tak było, na pewno byłbym dużo bardziej smutny. Aczkolwiek jeżeli chodzi o tę spółkę, ja uważam, że były tutaj sygnały i warto właśnie z takich strat wyciągać wnioski. I dzisiaj sobie właśnie o tych wnioskach troszeczkę porozmawiamy, ale najpierw ogólnie o spółce. Jeżeli chodzi o tę aleję samochodową, no to jak mówiłem, strona wygląda w ten sposób, więc ze strony się zbyt dużo nie dowiemy. Jest też druga strona internetowa, no bo oni mieli dwie witryny. Pierwsza to jest alejasamochodowa.pl, druga to jest megafura.pl, ale w tym momencie ta strona nie jest w ogóle związana z motoryzacją, nie wiem, nie mam pojęcia, co to w ogóle jest, w każdym razie na pewno to nie jest ich strona, przynajmniej to nie jest strona prowadzona przez nich. W każdym razie, jeżeli chodzi o aleję samochodową, spółka prowadzi internetową sprzedaż części zamiennych do samochodów, zarządza dwoma portalami Aleja Samochodowa i megafura.pl. No i na ten moment wygląda, że wszystko naprawdę fajnie. Branża moim zdaniem ciekawa, no bo jeżeli chodzi o samochody, no cały czas ten rynek się rozwija, cały czas potrzebujemy czy to nowych samochodów, ale też części do samochodów, które już używamy, więc tutaj taki segment tych części do samochodów moim zdaniem jest ciekawy. Więc patrząc na aleję samochodową, na ten tak pierwszy rzut oka nie ma jakichś podejrzeń. Zresztą na polskiej giełdzie są spółki, które właśnie zajmują się tym segmentem, chociażby Autopartner, Intercars, duże spółki z ogromną tradycją, z tym, że od wielu, wielu lat są na giełdzie. No i jeżeli chodzi o właśnie spółkę Aleja Samochodowa, no to patrząc na jej kurs akcji, rzeczywiście były sytuacje, w której można było na nich zarobić. No i muszę przyznać, że w pewnym momencie byłem na jakimś tam fajnym plusie ze względu na to, że ja kupowałem w tej drugiej połowie 2017 roku po lepszych wynikach za 2016 rok zacząłem kupować i tak w tym 2017 powiększałem tę swoją pozycję w okolicach 60-70 groszy. No w pewnym momencie spółka poszła nawet do złoty 50, no więc można powiedzieć, że byłem bardzo mocno na plusie. No z tych ponad 25 tysięcy zrobiło się około 50 tysięcy, nawet trochę więcej w tym takim piku, jeżeli chodzi o spółkę. No ale później końcówka 2018 roku to jest potężny spadek. No wtedy już było bardzo ciężko sprzedać jakkolwiek tę spółkę. Też trzeba przyznać, że to jest spółka mała i o tym też sobie musimy powiedzieć, no bo tutaj ktoś patrzy, mogłem sprzedać za 20-19 groszy, w rzeczywistości nie mogłem sprzedać tego za 20 czy 19 groszy, bo nikt tego nie chciał kupić. Jeżeli chodzi o te zlecenia kupna, one były czyste, więc w tym momencie tak naprawdę już się tam nie dało nic praktycznie sprzedać. No ostatnie takie momenty, no to było właśnie te 70-80 groszy, wtedy kiedy można było to sprzedać i tak mogłem to zrobić z zyskiem, no ale Trzeba przyznać, że jeżeli chodzi właśnie o tę spółkę, 2019 rok to już było za późno. Jeżeli popatrzymy na spółkę Aleja Samochodowa i jej wyniki finansowe, no to zauważmy, 2016 rok, przychody netto 11,7 milionów złotych, więc tutaj bardzo mocny wzrost rok do roku, z 2015 2,5 miliona. Jeżeli chodzi o chociażby ten zysk działalności operacyjnej, no to też możemy zobaczyć milion złotych, ponad milion złotych, 630 tysięcy w 2015. Te wyniki finansowe naprawdę do tego 2017 wyglądają bardzo dobrze. No i patrząc też na właśnie zysk chociażby z działalności operacyjnej, on cały czas rósł. Więc tutaj nie było żadnych podejrzeń, jeżeli chodzi właśnie o te wyniki finansowe. Jeżeli chodzi chociażby o EBITDA, też tutaj nie ma nic złego, aktywa cały czas one się powiększały, więc od takiej strony czysto finansowej naprawdę było dobrze. Biorąc pod uwagę spółkę giełdową, no to pamiętajmy o tym, że ona musi mówić nam o swoich raportach, raportach kwartalnych, ale też rocznych. I te roczne są badane przez biegłego rewidenta, czyli inaczej przez audytora. No i wszystkie raporty przeszły tę kontrolę audytora, więc no to też można powiedzieć troszeczkę upewniało nas w tym, że ze spółką jest wszystko ok. No i tutaj można powiedzieć taka mała dygresja. Bardzo często właśnie patrzymy na to, że jeżeli przez audytora, czyli biegłego rewidenta w coś przeszło, to oznacza, że jest wszystko ok. Nieprawda. Jeżeli chodzi o biegłych rewidentów, oczywiście taki audytor powinien wychwycić, jeżeli coś się dzieje złego w spółce, ale umówmy się, każdy audytor jest tylko człowiekiem i może czegoś nie uchwycić. Po drugie, jeżeli spółka mocno chce coś ukryć, to naprawdę są sposoby, żeby audytor do tego nie dotarł. Zresztą jeżeli chodzi o audytorów, no jest taka, można powiedzieć, wielka czwórka, tak to się nazywa. Kiedyś była wielka piątka i właśnie jedna firma bardzo mocno poległa na giełdzie. Tutaj też do tej afery link w opisie filmu, nie o tym dzisiaj. W każdym razie też nie możemy tak jednoznacznie patrzeć, że jeżeli audytor coś przepuści, to znaczy, że wszystko tam jest ok. Jeżeli spółka coś chce ukryć, to na pewno to ukryje, więc tutaj też taka pierwsza dygresja. W każdym razie, jeżeli chodzi o te raporty finansowe, tutaj było naprawdę wszystko bardzo dobrze. Mieliśmy kolejne jakieś komunikaty ze spółki, no to jest myślę, że normalne, że spółka wypuszcza komunikat. Co prawda, jeżeli chodzi o Aleję Samochodową, to była spółka mała i często takie spółki małe jakoś mocno nie komunikują się z akcjonariuszami, więc tych komunikatów SP nie było zbyt dużo. Chcieli rozpocząć sprzedaż na rynku europejskim, no więc wychodzimy na dużo większy rynek, dywersyfikujemy się pod względem finansowym, pod względem walutowym, więc kolejna dobra informacja. No i tutaj mówimy o tym, że sklep pod adresem megaparts.eu, w sklepie znajduje się 160 tysięcy produktów, całą Unię Europejską, cały układ Schengen tak naprawdę jest w ich zasięgu, więc to była kolejna dobra informacja. No dzisiaj, kiedy chcemy wejść na Megaparts.eu, Wyświetla się coś takiego, więc podobna sytuacja co z alejasamochodowa.pl, czyli tutaj biorąc to pod uwagę, z jednej strony wyglądało to wtedy dobrze, dzisiaj widzimy, że jednak tak nie jest. Jeżeli chodzi o spółkę, to też oni dawali raporty miesięczne. To nie jest normą, że spółka będąca na New Connectie, mała spółka, której kapitalizacja była tam na poziomie kilkunastu milionów złotych, wypuszcza raporty miesięczne. To był dla mnie naprawdę taki duży plus, że spółka jest bardzo transparentna. No i ten raport mówił o tym, co się w tym miesiącu ostatnim stało, jakie podjęli decyzje, jakie umowy podpisali nowe, co tam się wydarzyło i zawsze te raporty były takie, powiedziałbym, w miarę rzetelne. Więc tutaj patrząc na to z tej perspektywy, wszystko wyglądało naprawdę bardzo dobrze. Wszystko wyglądało na to, że to jest spółka taka no, godna zaufania. Można powiedzieć, że jeżeli chodzi właśnie o firmę, w tym momencie nie mają żadnych zastrzeżeń, dlatego też wszedłem swoim kapitałem. To nie jest tak, że naraz od razu wszedłem 25 tysiącami, bo ja zazwyczaj robię tak, że wchodzę jakimiś partiami. Nie jestem w stanie, zawsze o tym mówię, ja nie jestem w stanie przewidzieć, jak spółka będzie się zachowywała w przeciągu najbliższych 2-3 tygodni, więc nie wiem, czy na przykład za 3 tygodnie nie będzie 5-7% niżej, dlatego ja wolę podzielić ten swój kapitał na mniejsze części. No i wszedłem w spółkę, było wszystko ok, jeżeli chodzi o spółkę Aleja Samochodowa, no ale do czasu. I tutaj jest pewien problem. Spółka zaczęła nas informować o jakichś takich negatywnych sprawach, lekko negatywnych. I to jest, myślę, że bardzo, bardzo istotne. Często mamy do czynienia, że jest jakaś jedna informacja negatywna i są same pozytywne. I tutaj problem jest taki, że my jako inwestorzy często omijamy tę jedną negatywną, bo ona jest jedna. Ale później pojawia się znowu druga jakaś negatywna informacja i znowu pomijamy, bo z naszej perspektywy jest jedna. Tamtą pomijaliśmy, o tamtej już nie pamiętamy, teraz znowu jest jakaś jedna, jest dużo pozytywnych, jest jedna negatywna, pomijamy to. I taki jest problem, że tych negatywnych informacji się nawarstwia i jest ich coraz więcej, bo jeszcze raz mówię, jedna negatywna informacja to nie jest nic złego, każdej spółce czasem wiedzie się troszeczkę gorzej. Ale jeżeli mówimy o tym, że tych informacji zaczyna się coraz więcej, no to tutaj powinna nam się zapalić lampka ostrzegawcza i mi się taka lampka nie zapaliła i to był, myślę, że mój największy błąd. Jeżeli chodzi o aleję samochodową, no to oni pierwszą informację taką powiedzieli, że rezygnują z publikacji raportów miesięcznych. To już było na koniec 2018 roku. No i jeżeli chodzi o te raporty miesięczne, mówią o tym, że informują wszystko w raportach bieżących, więc tego już nie będą robić. Zawsze, kiedy spółka coś robi, a później stwierdza, że tego już nie będzie robić, coś, co jest dobre dla akcjonariusza i już stwierdza, że tego nie będzie robić, to jest informacja jednak negatywna. Jeżeli mamy spółkę, która nie wypłacała nigdy dywidendy i nagle teraz wypłaci raz, a za rok nie wypłaci, to nie jest tak strasznie negatywne. Ale jeżeli mamy spółkę, która od 10 lat wypłaca dywidendę i nagle w tym momencie nie wypłaci, to jest informacja negatywna. Jeżeli mamy spółkę, która mówi o tych raportach miesięcznych i nagle mówi, że już ich nie będzie robiła, to jest informacja negatywna. I to była jedna z ostatnich tych negatywnych informacji, ale były wcześniej i to takie jaskrawe negatywne informacje. GPW, upomnienie spółki Aleja Samochodowa. Okej, takie upomnienia spółek czasem są. Chodzi tutaj głównie o to, że nie dotrzymali terminów raportów finansowych. Te raporty publikowali zazwyczaj po czasie, no każda spółka ma jakiś termin, kiedy ma taki raport oddać. Tutaj były taki problem, że spółka się z tym spóźniała. No i dostali ostrzeżenie, dostali drugie ostrzeżenie. Kolejne jakieś inne ostrzeżenia, to już był koniec 2018 roku, więc nawet na giełdzie były takie informacje, które mówiły o tym, że coś tu jest nie tak i coś tu jest bardzo nie tak. Incydentalne naruszenie dobrych praktyk, to już był rok 2019. No i tak naprawdę mówimy o kolejnych złych informacjach, też 2019 wpisy zaległości podatkowej do rejestru przedsiębiorców, z tym, że już w tym momencie nic nie dało się z tymi akcjami zrobić. No i ostatecznie GPW wyrzuca z rynku New Connect kilkanaście spółek, 2021 rok tak naprawdę to jest Aleja Samochodowa, obrót zawieszony od 4 czerwca 2019, więc od 4 czerwca w ogóle nie dało się tych akcji kupić, sprzedać. Ale już wcześniej, jak mówiłem, nie dało się praktycznie ich w ogóle sprzedać, bo nikt nie chciał ich kupić. Właśnie o to chodzi, że nawet jeżeli akcje są jakieś odwieszone, czy w ogóle nie były nigdy zawieszone, to pytanie, czy ktoś chce je od nas odkupić. Czasem ten arkusz zleceń jest czysty, w przypadku Alei właśnie tak było. No i obrót zawieszony ze względu na brak prawidłowego wykonania przez spółkę obowiązków informacyjnych w zakresie odnoszącym się do przekazywania do publicznej wiadomości raportów okresowych. No i tak naprawdę moja przygoda z Aleją Samochodową, można powiedzieć, że definitywnie się zakończyła. I teraz mogę tutaj wydawać swoje żale na jakichś tam różnego rodzaju forach, mówić, że spółka oszukała, że KNF oszukał, bo KNF nie sprawdził spółki, że audytor oszukał, bo audytor źle sprawdził spółkę i tak dalej, i tak dalej. No i rzeczywiście ciężko byłoby mi nie przyznać choć troszkę racji, no bo jeżeli mówimy o spółce, która zostaje wyrzucona z New Connecta, to znaczy, że coś tam jednak poszło źle, jeżeli chodzi o ten system prawny. Ale z drugiej strony ja jednak wolę się zastanowić nad tym, czego mnie to nauczyło, czego unikać w kolejnych inwestycjach, w przypadku, kiedy znowu szukam jakiejś spółki do inwestycji i głównie na tym się tutaj chciałem skupić. No po pierwsze, tak naprawdę, co ja w dużej mierze ominąłem? Myślę, że najbardziej istotne jest to, że ominąłem wszystkie inne komunikaty oprócz tych giełdowych, czyli sprawdzałem spółkę pod względem giełdy, tam było wszystko ok.
Ale warto też sprawdzić spółkę tak ogólnie, jeżeli mamy możliwość na przykład sprawdzenia, nie wiem, opinii chociażby w Google, warto to zrobić. Jeżeli mamy możliwość sprawdzenia opinii na jakimś serwisie, też warto to zrobić. Ja to pominąłem. Oczywiście nie każdej spółce jesteśmy w stanie to zrobić. Też trzeba przyznać, że nie każda spółka będzie równa, no bo jeżeli mamy jakąś firmę, która zajmuje się na przykład, nie wiem, ściąganiem wierzytelności, ściąganiem długów, no to nawet jeżeli będą dobrze wykonywać swoją pracę, no to raczej tych opinii i tak nie będą mieli dobrych, no bo to jest po prostu taka branża. No ale jeżeli chodzi o tego typu spółki, jak właśnie sprzedaż internetowa, a w dużej mierze Aleja Samochodowa to była sprzedaż internetowa, no to można jednak sprawdzać te opinie. No i jeżeli sobie właśnie zobaczymy na te opinie, no to od razu rzuca nam się jedna sprawa w oczy. Wchodząc na ich Facebooka alejasamochodowa.pl, 135 ocen, z czego średnia to jest 2,7. I oczywiście w tym momencie te oceny poszły trochę w dół, ale w 2019 tutaj też nie było jakiegoś dobrze, tutaj też nie było tych ocen dobrych, więc to tutaj mieliśmy do czynienia z czymś takim, że rzeczywiście te oceny na ich Facebooku były po prostu słabe. Jeżeli wejdziemy sobie chociażby na opineo.pl, tam widzimy, że niemalże wszystkie opinie są negatywne. No i tutaj mamy 2021, 2022, ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi chociażby o, nie wiem, 2019, tutaj mamy też one są w zdecydowanej większości, zdecydowanej negatywne. Zauważmy 2018, czyli wtedy, kiedy jeszcze można było spokojnie handlować spółką, też te opinie są zdecydowanie negatywne. Niemalże każda opinia jest negatywna. No i okej, ja wiem, że to może być teoretycznie, nie wiem, atak botów, konkurencji i tak dalej, no ale jednak to jest coś, na co myślę, że warto zwracać uwagę, czyli komunikaty giełdowe no, są ok, ale trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Komunikaty giełdowe to nie jest jedyne źródło informacji. Źródła informacji są różne. To są komunikaty, ale to są też opinie o spółce, to są ich media społecznościowe. No dzisiaj coraz mocniej właśnie rozpropagowane są te media społecznościowe, więc też sprawdzajmy tam opinie, patrzmy, czy jest wszystko ok, jeżeli chodzi o spółkę. Media społecznościowe, po pierwsze, to jest, myślę, że może nie jakiś super rzetelny w 100% opis spółki, jakieś może przedstawiać w 100% dobre opinie o spółce, ale zawsze może nas troszeczkę tutaj nakierować. Więc pamiętajmy o pierwszej sprawie, komunikaty giełdowe to nie jest jedyne źródło informacji. Po drugie, można powiedzieć, że olewałem takie złe informacje odnośnie spółki. Okej, one były i były ich kilka, nawet jeżeli chodzi o te komunikaty giełdowe, ale ja osobiście patrzyłem na jeden, można powiedzieć, że nawet nie brałem go pod uwagę, pod uwagę. Później po kilku tygodniach był drugi, znowu stwierdziłem, że to jest taki pierwszy, jeden tylko komunikat, o tamtym już zapomniałem, więc problemem jest to też, że nie zapisywałem sobie tych wszystkich informacji i to jest, myślę, że w tym momencie kluczem, jeżeli chodzi o moje inwestycje, że wszystkie informacje w swoim dzienniku inwestora sobie zapisuję. Zresztą dziennik inwestora możesz kupić ode mnie na mojej stronie internetowej notowania.gpw.pl. Link jest w opisie filmu i tam też jest właśnie ten dziennik inwestora. W każdym razie, jeżeli chodzi właśnie o takie kontrolowanie inwestycji, dla mnie najważniejsze jest to, żeby zapisywać plusy, minusy danej spółki, to co się tam dzieje. Bo jeżeli nie będziemy zapisywać, nie będziemy tego robić, to my o minusach bardzo często będziemy zapominać. Nasz mózg jest pełen pułapek. O tym mówił chociażby Kahneman w swojej książce Pułapki umysłu. O, w tej książce Kahneman mówił właśnie o tych problemach, jakie niesie ze sobą nasze myślenie. No i tak naprawdę, jeżeli nie będziemy właśnie zapisywać tych wszystkich swoich wszystkich informacji odnośnie spółki, no to może być pewien problem taki po prostu, że jest coś takiego jak pułapka poświęconego czasu, czyli poświęciliśmy na coś dużo czasu, więc uważamy, że jest to na pewno dobre i każda zła informacja jest taka troszeczkę ignorowana. I ja to właśnie robiłem. Nie wolno ignorować tych złych informacji. Opinie na różnych portalach też są tutaj bardzo istotne, jeżeli chodzi o spółkę. Czyli właśnie mówimy o tym, żeby zapisywać sobie to tak naprawdę, co się w spółce dzieje. I te rzeczy dobre, i te rzeczy złe. A bardzo często, jeżeli mamy rzecz taką neutralną i jesteśmy w danej spółce, to ta rzecz tak naprawdę, ta sprawa tak naprawdę jest zła, bo my też trochę patrzymy przez takie różowe okulary na naszą spółkę, więc zazwyczaj tak jest, że jeżeli myślisz o tym, czy wpisać to bardziej do plusów, czy minusów, wpisz to do minusów, tak nawet na wszelki wypadek wolę takie konserwatywne podejście, jeżeli chodzi właśnie o giełdę. Kolejna, trzecia już rzecz, którą ta inwestycja mnie nauczyła, to jest to, że płynność i spready mają naprawdę bardzo, bardzo duże znaczenie. No bo jeżeli jeszcze raz zobaczymy na spółkę Aleja Samochodowa, no to to jest spółka, która ma 6,6 milionów akcji. Więc tutaj, biorąc pod uwagę nawet kiedy byli w tym swoim największym piku za złoty 50, no to i tak mówimy o spółce, która tak naprawdę kapitalizacja była na poziomie 10, kilkunastu milionów złotych, czyli spółka bardzo mała jak na polskie warunki, no tak naprawdę jak na niemalże każdą giełdę to jest bardzo, bardzo mała spółka. I ja osobiście uważam, że inwestowanie w tego typu malutkie spółki o kapitalizacji kilka, kilkanaście milionów niesie za sobą ogromne ryzyko. I w tym momencie absolutnie nie wchodzę w takie małe spółki jakimś większym kapitałem. Ja uważam, że spółki, które mają kapitalizację poniżej 150 milionów, to są jednak spółki, na których bardzo ciężko jest cokolwiek przewidzieć. Więc jeżeli widzę spółkę o kapitalizacji poniżej 150 milionów złotych, która jest naprawdę dobra, która widzę, że bardzo fajnie sobie na giełdzie radzi, Moim zdaniem na przykład, nie wiem, taka spółka ciekawa o niskiej kapitalizacji jest na przykład, no powiedzmy Delko. To jest taka spółka, która i płaci dywidendę, i jest ciekawa pod względem finansowym, ale kapitalizacja tam 90 milionów złotych, około 90 milionów złotych. Oczywiście to nie jest żadna porada inwestycyjna, to jest tylko moje prywatne zdanie odnośnie właśnie tej spółki. I mimo tego, że to jest bardzo ciekawa spółka, to ja wiem, że tam bardzo dużym kapitałem, bardzo dużym, czytać sześciocyfrowym, absolutnie nie będę. Właśnie ze względu na to, że jest to spółka bardzo mała. No i w takich małych spółkach problemem są spready, problemem może być wyjście z danej spółki, czyli jest na przykład spółka po złotówce, ale jeżeli chcemy wyjść kapitałem rzędu nawet, nie wiem, 50-60 tysięcy, czyli nie jakimś strasznie dużym, to się okazuje, że my sprzedajemy te akcje powiedzmy za złotówkę tylko 3000 złotych, a dalej mamy po 90, 80, 70 groszy i ta średnia cena sprzedaży nagle się okazuje 70 groszy albo 80 groszy, kilkadziesiąt procent niżej. Spready, czyli różnica między kupnem a sprzedażą na takich spółkach mało płynnych są naprawdę bardzo, bardzo duże, więc to jest też bardzo duży problem. Więc kolejna rzecz to jest też, to już można powiedzieć czwarta, patrz na te spready, czyli patrz na to, żeby te różnice nie były duże, a to się wiąże troszeczkę z tym, że spółki są małe. W mniejszych spółkach zazwyczaj jest problem z wejściem albo wyjściem większym kapitałem, tak żeby nie ruszyć kursu akcji, więc to też jest taki moim zdaniem dosyć duży problem, którego ja nie doceniałem, ale w tym momencie już doceniam. No i ostatnia rzecz, może to nie chodzi o to, że mnie to nauczyło, bo ja zawsze miałem w swoim portfelu wiele spółek, ale ważne jest też to, można powiedzieć już ta piąta, ostatnia rzecz, dywersyfikuj portfel. No bo ja uważałem, że w alei samochodowej jest wszystko naprawdę bardzo dobrze i gdybym miał tam wszystkie pieniądze, no to byłby dramat, umówmy się, no byłoby po ptakach. Ale to, że miałem tylko tam kilka, kilkanaście procent portfela właśnie w jednej spółce, staram się nie mieć więcej niż te kilkanaście procent portfela. Rzeczywiście czasem w takich skrajnych przypadkach u mnie to dochodziło do tego, że miałem 30% w jednej spółce, ale to uważałem, że za taką absolutnie górną granicą, więc nawet jeżeli uważasz, że twoja spółka jest świetna, idealna i nie ma lepszej na całym świecie, to i tak pamiętaj o tym, żeby nie mieć tam zbyt dużej gotówki, właśnie ze względu na to, że ta dywersyfikacja jest istotna. Dywersyfikacja pozwala nam po prostu lepiej spać. No i gdybym miał dużą część gotówki właśnie w alei samochodowej, no to byłby duży problem. No i to są, myślę, takie najważniejsze lekcje moim zdaniem, które mogę Ci przekazać, jeżeli chodzi właśnie o tę moją stratę. I tak, z jednej strony mógłbym teraz stwierdzić, że wszyscy mnie naokoło oszukali, spółka oszukała, wyprowadziła majątek, nie wiadomo co się teraz z nią dzieje. Można powiedzieć, że no, teoretycznie mogę coś takiego zrobić, ale z drugiej strony jednak wolę wyciągnąć wnioski i pomyśleć to, co ja mogłem poprawić w tej inwestycji, a jest bardzo dużo rzeczy. Jest też taka książka, która mówi o samolotach, o tym, jak to jest, jeżeli chodzi o czarne skrzynki, czyli Głównie chodzi mi tutaj o to, że jakby każda kolejna katastrofa samolotu powoduje, że każdy kolejny jest bezpieczniejszy. I tak powinno być też z Twoimi inwestycjami. Jeżeli na coś się nadziałeś, jeżeli coś złego zrobiłeś, jeżeli zrobiłeś coś, co przyniosło Ci stratę, to zapisz sobie to i zapamiętaj, żeby tego już więcej po prostu nie robić. Uczmy się na błędach. Ja wiem, że lepiej się uczyć na błędach innych, ale każdy z nas jakieś popełnia i ważne, żeby właśnie wyciągać z tego wnioski, czyli żebyś z każdą kolejną jakby inwestycją był lepszym inwestorem i o to tutaj głównie chodzi. To, że jakieś straty się pojawią, to jest oczywiście pewne, ale ważne jest to, żeby ta strata cię czegoś nauczyła i tego typu film właśnie jest po to, żeby właśnie taka strata nas czegoś uczyła. Nie tylko mnie, ale też Was. I w komentarzu możecie też napisać o swoich stratach, swoich największych stratach, jeżeli chodzi o giełdę i czego Was to nauczyło, żebyśmy się wzajemnie od siebie uczyli, no bo myślę, że właśnie taka nauka jest taka najbardziej rzetelna nauka oparta o praktykę nas wszystkich, no bo każdy jest indywidualny i każdy ma jakiś inny przypadek. Ja Ci opisałem właśnie moją taką największą wpadkę, jeżeli chodzi o giełdę, jakie wnioski z tego wyciągnąłem, co ja teraz robię. Napisz mi w komentarzu, jak Ty to widzisz. A za dzisiaj bardzo dziękuję. No, życzę samych zysków. Może to nie jest dobre życzenie właśnie odnośnie tego filmu, no ale myślę, że zyski zawsze się przydadzą, także życzę samych zysków. No i cześć, trzymaj się.